Mój drogi synu, jeśli twoje oczy przesuną się po tych wersach i poczujesz, że nie przemawiają one bezpośrednio do ciebie, lub jeśli w twojej głowie pojawi się obraz innej osoby, nie wahaj się podzielić się tą zachętą. Doceniam każdy gest hojności i odwagi, gdy przekazujecie moje słowa, gdyż moim pragnieniem jest, aby wszyscy wiedzieli, że jestem bliski przemiany, przywrócenia i napełnienia każdego serca spokojem. Chcę, żeby twój dzień zaczynał się inaczej. Często po przebudzeniu umysł jest już pogrążony w niepokoju lub rozproszony przez niezliczone myśli, a szybko czujesz się przytłoczony obowiązkami życiowymi. Moją nadzieją jest, że zanim cokolwiek innego zrobisz, powiesz mi i dziękuję, nawet jeśli będzie to tylko krótkie słowo wdzięczności, czy to za oddech w twoich płucach, schronienie nad twoją głową, czy za ludzi, których postawiłem u twego boku. Ten prosty akt zmienia perspektywę, przenosząc twoje serce w stan spokoju i przypominając ci, że jesteś tutaj w określonym celu, że czas jest bezcennym darem i że nadal istnieją możliwości odzyskania tego, co zostało utracone. Nie chcę, abyś był więźniem żalu z powodu przeszłych niepowodzeń, ale bym chciał, abyś znalazł motywację w nadziei na nowy początek. Moje współczucie było z tobą przez cały czas. Przez długi czas obserwowałam każdy jego błąd, każdy zły wybór, a mimo to nigdy go nie porzuciłam. Wiem, kiedy zlekceważyłeś moje wskazówki, kiedy wierzyłeś, że nikt nigdy się nie dowie. Niektóre z ich wad były oczywiste, raniły innych, zniekształcały prawdę, podczas gdy inne kryły się pod uczuciami dumy, urazy lub zazdrości. Żadna z tych rzeczy nie jest nieistotna, ale wszystkie można wybaczyć, jeśli zwrócisz się do mnie z szczerością. Pozwól mi uwolnić cię od ciężaru twoich przeszłych wspomnień, zerwać więzy winy, abyś mógł iść naprzód z nową odwagą. Czy zdajesz sobie sprawę, że błędy mają wiele twarzy? Zdrada i nieodpowiedzialne wybory mogą zaszkodzić twojemu ciału i relacjom interpersonalnym. Fałszywe słowa i plotki mogą zniszczyć czyjąś reputację. Duma może oddalić cię od prawdziwej jedności z innymi. Uprzedzenia mogą zasiać nasiona nienawiści, które rozprzestrzeniają się szeroko. Niezależnie od formy, jaką przybierają, zboczenia z właściwej ścieżki niosą ze sobą konsekwencje, które szkodzą duszy, a często także ludziom wokół nas. Mój duch pokazuje ci te rzeczy nie po to, aby cię potępić, lecz by poprowadzić cię ku prawdziwej przemianie. Moim pragnieniem jest, abyście odwrócili się od tego, co was niszczy od wewnątrz i zbliżyli się do mnie, aby znaleźć odnowę.
Jeśli mój głos dociera do ciebie poprzez te słowa, nie zwlekaj z odpowiedzią. Szukajcie mnie teraz i postanówcie codziennie chodzić w mojej obecności. Ufaj, że usłyszę twoje prośby i że moje odpowiedzi przyjdą we właściwym czasie, ponieważ moja synchronizacja jest idealna. Czekanie może być wyzwaniem, ale właśnie w tym okresie oczekiwania uczysz się ufać mnie, a nie tylko swojemu ograniczonemu zrozumieniu. Moje rozwiązania zawsze pojawiają się dokładnie wtedy, gdy są potrzebne i przewyższają twoje oczekiwania. Przyjdź do mnie z przejrzystością. Podziel się swoimi trudnościami z kimś, komu ufasz, z osobą, która szanuje moje imię, dzięki temu nie będziesz dźwigać swojego ciężaru sam. Wyzwolenie często zaczyna się od szczerych słów. Szukaj przyjaźni z tymi, którzy będą cię wzmacniać duchowo, modlić się za ciebie i wspierać, a nie ciągnąc w dół. Twoja przeszłość nie musi już definiować twojej tożsamości. Błędy, porażki, ukryty ból, wszystko to można zostawić za sobą. Oferuję ci nowy początek i kieruję cię w stronę niezwykłej przyszłości, którą zaplanowałem. Nie jesteś nie do odkupienia. Już wcześniej udowodniłem swoją wierność i będę nadal dowodził, że jestem Bogiem nowych możliwości, niezliczonych szans dla tych, którzy zdecydują się mi zaufać. Jeśli szukasz znaku, wyraźnego sygnału, że do ciebie mówię, przyjmij tę wiadomość jako dar. Delikatne echo, które rezonuje w twoim sercu. Widziałem twoje łzy, czułem krzyk twojej duszy, gdy zastanawiałeś się, czy wciąż mi zależy. Moje niebiańskie siły zaczęły działać w chwili, gdy mnie zawołałeś. Niosą klucze, które otworzą twoje wewnętrzne więzienia, dzięki czemu będziesz mógł doświadczyć prawdziwej wolności. Nawet jeśli burze wokół ciebie wydają się intensywne, pamiętaj, że istnieje wymiar duchowy, w którym toczą się zacięte walki o twoje życie. Przeciwnik próbuje zgasić twoją nadzieję, ale moja niebiańska armia walczy w twoim imieniu. Nieoczekiwane trudności, które się pojawiają, nie są zwykłym zbiegiem okoliczności. Musisz zachować czujność i rozeznać, komu możesz zaufać, ponieważ nie każdy, kto wydaje się przyjacielem, jest lojalny. Wróg obserwuje twoje słabości, szukając luk w twojej odporności emocjonalnej. W tych wrażliwych obszarach próbuje zasiać niepewność, ale ja wzmocnię twoją wiarę, jeśli będziesz patrzeć na mnie. Nigdy nie zapominaj, że są tacy, którzy nie rozumieją celu, jaki ci wyznaczyłem. Niektórzy mogą próbować umniejszać wartość twoich marzeń, podczas gdy inni spiskują za twoimi plecami. Nie pozwól, aby to cię zniechęciło.
Nawet jeśli obecna sytuacja wydaje się trudna, pamiętaj, że twój ból nie będzie trwał wiecznie. Nie pozwalam, aby moje dzieci pozostawały u mnie na stałe w czasach kryzysu. Udręka może trwać chwilę, ale radość zawsze przychodzi wraz z nowym świtem. Tak, wiem, że spotkała cię niesprawiedliwość, że pewni ludzie wyrządzili ci krzywdę słowami lub czynami. Ale uzdrowienie duszy jest możliwe, a częścią tego procesu jest przebaczenie. Być może w przyszłości ktoś przyjdzie prosić cię o przebaczenie. Chcę, żebyś uwolnił się od wszelkiej goryczy, gdyż trzymanie się urazy zatruwa jedynie twojego ducha. Okaż mi to samo miłosierdzie, które ja tak często okazywałem w twoim życiu. Ale nie pokładajcie ślepej ufności w ludzkich obietnicach. Tylko ja mogę zagwarantować wieczne błogosławieństwa i prawdziwe wyzwolenie. Jeśli odwrócicie się ode mnie i położycie całą swoją nadzieję w ulotnych słowach ludzi, możecie utracić to, co już dla was przygotowałem. Trwajcie mocno w mojej niezmiennej prawdzie. To kluczowy moment, faza podejmowania decyzji. W kim położysz swoją wiarę? Komu pozwolisz wpływać na swój los? Wybierz mnie. Pozwól mojej miłości wypełnić każdą część Twojego jestestwa. Znajdź pocieszenie w mojej obecności w czasach niepewności. Zobowiąż się do szukania mojego głosu każdego ranka, wchłaniając moje słowa, aby Twoja wiara stała się niezachwiana. Już Ci pokazałem ścieżkę. Już dałem Ci powody, abyś nadal wierzył. Jeśli zastanawiasz się, jak pokonać trudności, pamiętaj o moich obietnicach. Dbaj o to, by Twoja wiara była aktywna. Trudności, z którymi się teraz zmagasz, są tymczasowe. Nie przetrwają. Odpowiedź, której szukasz, jest już w drodze. Już uruchomiłem środki mające na celu zaspokojenie Twoich potrzeb. Moja miłość jest udowodniona, nawet jeśli Twoja ograniczona wizja nie pozwala Ci dostrzec rezultatu. Zaufaj mi, przygotowuję rozwiązania, które przekroczą Twoją wyobraźnię. Rezultat będzie tak niezwykły, że zrozumiesz, iż to ja, Pan, zaplanowałem każdy szczegół. Istnieje uzdrowienie umysłu, ciała i ducha. Istnieje możliwość przywrócenia wszystkiego, co uważałeś za utracone. Już wkrótce zobaczycie, jak nagradzam tych, którzy pozostają wytrwali i ufają mi bez wahania. Rozważając te słowa, poczuj, jak mój głos przemawia bezpośrednio do twojego serca. Rozbrzmiewa łagodnie, przypominając ci, że jestem bliżej ciebie niż twój oddech, w pełni świadomy najgłębszych tęsknot twojej duszy.
Wyobraź sobie niestrudzonego strażnika przemierzającego jałowy, ciemny teren w poszukiwaniu czegoś bezcennego, który nie odpoczywa, póki nie będzie bezpieczny. To była moja podróż do ciebie, nieustające poszukiwanie twojej istoty, intensywna gorliwość w poszukiwaniu ukrytego skarbu w twojej duszy. Czułeś, że poddanie się jest jedynym wyjściem, że twoje siły się kończą, ale oto jestem, twój troskliwy opiekun, aby cię podnieść, przywrócić do zdrowia i objawić radość, która przekroczy twoje największe oczekiwania. Przygotuj się, bo nieoczekiwane wydarzenia będą rozgrywać się na twoich oczach, a ci, którzy wydawali się odlegli, powrócą, chętni do odbudowy. Jego wiara, ukształtowana przez próby, którym musiał stawić czoła, pozwala mu teraz świecić światłem dla zagubionych i być schronieniem dla cierpiących. Drzwi, które dotąd były zamknięte, otworzą się, łańcuchy, które wydawały się niezniszczalne, zostaną zerwane, bo moje słowo czyni niewyobrażalne cuda i nic nie jest poza moim zasięgiem. Ukochani, przygotujcie się, bo to, co was czeka, przekracza wasze pojmowanie. Możliwe jest odbudowanie wcześniej zerwanych relacji i załagodzenie głębokich konfliktów. Kiedy ci, którzy sprawili ci ból, zwrócą się do ciebie, postanów, że im wybaczysz i daj im nową szansę. Okaż im życzliwość zamiast złośliwości, a zobaczysz, że twoje życie zostanie zalane niespodziewanymi błogosławieństwami. Mogę przedstawić ci bogate możliwości zawodowe, niespodziewane niespodzianki i bogate zasoby. Wyślę ludzi, którzy dostrzegą i docenią twój talent, którzy nagrodzą twoje wysiłki. Jednak chroń się przed pustymi słowami, kłamstwami i cynizmem, ponieważ to, co mówisz, ma moc i może zranić nie tylko innych, ale i ciebie. Strzeżcie się tych, którzy próbują o was od drogi, którą wam wskazałem. Nie dajcie się zwieść, stójcie mocno w prawdzie, którą wam objawiłem. Już od dłuższego czasu proszę was, abyście mi bardziej zaufali, abyście wzmocnili naszą więź, abyście zagłębili się w to, czego was nauczyłem. Czas zanurkować głębiej i budować swoje życie na solidnych fundamentach, opartych na prawdziwej wierze. Nie pokładaj swojego bezpieczeństwa w dobrach materialnych, bo są ulotne, ale ja pozostaję wieczny. Moim pragnieniem jest ofiarowanie wam czegoś o wiele większego niż doczesne bogactwa. Chcę, abyście doświadczyli mojej obecności w sposób nadprzyrodzony.
Wyznaj mi swoją miłość, uwierz w moc tkwiącą w moich słowach, a zobaczysz, jak twoje życie zmieni się w nowy sposób. Zaufaj mi całym sercem i zobacz, jak twoja rodzina, twoja ścieżka, a nawet twoja sama istota ulegają odnowie. Cuda zdarzają się, gdy serce oddaje się bez zastrzeżeń. Wiem, że twój umysł jest czasami pełen niepewności, a twoja determinacja chwieje się, ale nie pozwól, aby te myśli tobą wstrząsnęły. Zamiast tego głoście moje obietnice z wiarą, bo wszystko możecie, jeśli polegacie na mojej sile. Nigdy nie zapomnę ofiary, jaką dla ciebie złożyłem, niezbitego dowodu, że dla mojej miłości nie ma nieprzezwyciężalnej odległości. Pozwól, aby twoja dusza napełniła się nadzieją, światłem, które nigdy nie zgaśnie, bez względu na to, jakie trudności się pojawią. Rozpoczynaj każdy nowy dzień w mojej obecności, słuchając uważnie, gdyż pragnę twojego spełnienia. Chcę, aby wasze relacje były harmonijne, aby wasz dom był miejscem jedności i prawdziwego pokoju. Bądźcie hojni w duchu, gotowi przebaczać, zachowując serce pełne wdzięczności i zaufania. A gdy z waszej wiary szydzą niewierzący, nie słuchajcie ich, bo wasze bezpieczeństwo jest we mnie. Niektórzy mogą chwalić się osiągnięciami materialnymi, ale błąkają się bez celu, ponieważ nie znają istoty prawdziwej miłości. Nie chowaj urazy, nie odpowiadaj na nienawiść większą nienawiścią, zamiast tego zaufaj, że jestem Twoją ochroną i nic nie może zachwiać tymi, którzy są pod moją opieką. Jestem wieczny, nie jestem tworem ludzkiego umysłu. Nie chcę, żebyś był uwięziony przez strach, pochłonięty zmartwieniami i rozczarowany życiem. Jestem tutaj, aby być Twoim schronieniem, aby uchronić Cię przed niebezpieczeństwami, uwolnić Cię z więzów niedostatku i cierpień duszy. Przyjmijcie błogosławieństwa, którymi hojnie was obdarzam. Proszę Cię tylko o to, żebyś mi zaufał i pamiętał, jak cenny jesteś w moich oczach. Twoje błędy nigdy nie umniejszają miłości, którą do Ciebie czuję, ponieważ moja łaska nie opiera się na doskonałości, ale na szczerości serca. Jeśli pragniesz nowej szansy, wiedz, że chętnie Ci ją dam. Usuwam przeszkody z Twojej drogi, abyś mógł iść naprzód bez strachu. Trwaj na modlitwie i zauważ, jak wszystko wokół Ciebie się zmienia, ludzie, okoliczności, nawet Twoje własne wnętrze.
Plan, który przygotowałem dla twojego życia, wymaga, abyś uwolnił się od przeszłości, abyś pozbył się tego, co już ci nie służy. Spójrz w przyszłość, na to, co wieczne i pełne znaczenia, bo twoja podróż ma nieocenioną wartość. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak udało ci się osiągnąć coś tak wielkiego, odpowiedź jest prosta, nie musisz tego robić sam. Moja moc i miłosierdzie są wystarczające. Ludzie mogą cię zawieść, ale ja nigdy cię nie zawiodę. Moje słowa są niezniszczalne, moje obietnice są pewne, a czas twoich żniw jest bliski. Już wkrótce twoje zmartwienia ustąpią miejsca spokojowi, twój niepokój się rozwieje i zaznasz prawdziwego spokoju, któremu towarzyszyć będą prawdziwe błogosławieństwa. Nie należy jednak oceniać tej obfitości wyłącznie na podstawie dóbr materialnych. Dobrobyt, który oferuje, przekracza bogactwa ziemskie, wiąże się ze wzmocnieniem ducha, odnowionym celem i autentyczną przyjemnością życia pełnego radości i sensu. Bądźcie silni, bo wiara jest najważniejsza. Wielu może próbować odwrócić twoją uwagę, wyśmiać twoją pewność siebie, ale jeśli pozostaniesz wytrwały, odkryjesz siłę zakotwiczenia się w prawdzie. Odkryję przed tobą nowe zrozumienie, nowe horyzonty, a ty będziesz zdumiony głębią miłości, jaką czuję do twojego życia. Jeśli zastanawiasz się, dlaczego otrzymujesz tyle łaski, odpowiedź jest prosta, ponieważ jesteś mój, a moja miłość do ciebie nie zna granic. Więc otwórz swoje serce i pozwól sobie przyjąć wszystko, co chcę ci dać. Chcę uleczyć twój ból, otrzeć twoje łzy i otulić cię swoim spokojem. Wiem, że przeszłe rany mogły cię zniechęcić, ale nie jestem tu po to, by osądzać twoje błędy, ale by cię przywrócić do zdrowia. Mów do mnie, nawet jeśli braknie ci słów, bo nie szukam idealnych przemówień, ale szczerego serca. Nawet najmniejsza iskra wiary wystarczy, aby przenosić góry. Nie pozwól więc, aby wątpliwości stłumiły twoje nadzieje. Poczekaj na odpowiedzi, które nadejdą w swoim czasie, bo moja wola jest doskonała. Gdy niepokój zapuka do twoich drzwi, pamiętaj, nigdy nie byłeś sam. Podążaj zawsze właściwą drogą i nie zbaczaj z niej. Każdy szczegół twojego samopoczucia jest dla mnie ważny. Chcę, aby twoja rodzina była otoczona miłością i wolna od destrukcyjnych konfliktów. Mój spokój nie jest ulotny, ale stałą siłą, która podtrzymuje cię nawet w trudnych dniach. Gdy mnie wezwiesz, wysłucham cię, gdy mnie pochwalisz, spełnię twoje zadanie. Moja odpowiedź już jest w drodze. Zaufaj, miej pewność, że jestem u twego boku, wspierając cię ramionami łaski.
Nigdy nie byłeś i nigdy nie będziesz bezradny. I tak dotarliśmy do końca kolejnego filmu. Jeżeli wytrwałeś ze mną aż do tego momentu, to szczerze dziękuję. Każdy z Was jest częścią tej podróży i bez Was nic z tego nie byłoby możliwe. Jeśli spodobał Ci się ten materiał, nie zapomnij go polubić, zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. Oczywiście, Twój komentarz jest bardzo ważny. Podziel się swoją opinią poniżej. Twoja opinia jest dla mnie bardzo cenna i pomoże mi dostarczać Ci coraz lepsze treści. A jeśli ktoś chciałby dodatkowo wesprzeć kanał, mile widziany będzie każdy superchat i super podziękowanie. Ale jeśli nie możesz, to nic, Twoja obecność tutaj jest dla mnie wielkim prezentem. Już samo oglądanie, lajkowanie i udostępnianie pomaga bardzo wiele. Dziękuję Ci bardzo z całego serca. Do zobaczenia w następnym filmie.